Panie Kazimierzu, ma pan klucz od kabiny?
Proszę nie podpowiadać.
No właśnie, przyjechaliśmy do Kazimierza Dolnego. Jesteśmy na murach zamku, a za nami piękna perspektywa. Kazimierz Dolny i Wisła.
Wisła, niegdyś spławna rzeka, niegdyś rzeka, po której pływało mnóstwo flisaków i składowali swoje towary właśnie tutaj w Kazimierzu Dolnym, który do czasu potopu szwedzkiego był bardzo bogatym miasteczkiem, które później podupadło, zostało odbudowane. Światłość Kazimierza została odbudowana ponad 100 lat temu, w momencie, kiedy malarze zaczęli przyjeżdżać tutaj na plenery.
I rozsławiać Kazimierz Dolny wśród ludności.
Piękno Kazimierza Dolnego.